Została skatowana przez oprawcę.
To jest straszne. Się w głowie nie mieści, że no w pół godziny, może niecałe, po tym wszystkim wchodzi facet tutaj, który za, zaciukał kobietę w taki sposób brutalny i kupuje papierosy. Jej twarzy to do końca życia nie zapomnę.
Założył kominiarkę, wyjął nóż, który miał przy sobie, zaczął ją dusić.
Stara baba jestem, ale bym mu dała, ile fabryka dała. No dożywotkę. Bez możliwości warunkowego.
Jakby mi serce pękło. Równie dobrze mogła to być moja siostra, która mieszka ulicę dalej.
Ścisłe centrum Warszawy, ulica Żurawia, niedziela piąta rano. W bramie leży młoda kobieta bez jakichkolwiek oznak życia.
Dozorca budynku znalazł na schodach w kamienicy nagą kobietę. Ta kobieta była nieprzytomna, była reanimowana. Z tego co wiem, ratownicy przywrócili jej funkcje życiowe i ta kobieta została zabrana do szpitala. Hasło było jedno: musimy go złapać, musimy go zatrzymać i musi ponieść odpowiedzialność za to, co zrobił.
W pogoni za napastnikiem policjanci sprawdzają kamery monitoringu i ściągają na miejsce psy tropiące. Stosują też techniki operacyjne, których nie chcą ujawnić. W ciągu kilkunastu godzin policyjny śledczy skrupulatnie ustalają trasę, którą z miejsca przestępstwa sprawca wrócił do domu.
O piątej rano ta brama jest jeszcze zamknięta. Cały dramat rozgrywa się na tych właśnie schodkach. Tutaj sprawca zostawia nagą kobietę bez oznak życia. Następnie z ulicy Żurawiej skręca w Poznańską i porusza się w kierunku Placu Konstytucji. Według naszych ustaleń sprawca przy mijanych drzewach rozrzuca rzeczy należące do ofiary, ubrania i różne przedmioty z jej torebki. Po drodze wchodzi do sklepu spożywczego i jakby się nic nie stało, robi zakupy. Ten mężczyzna, który napadł tam tą dziewczynę Żurawiej, wszedł do państwa do sklepu.
No, robił zakupy. Mamy monitoring. Wie pani, to jest straszne, to go bardzo wyraźnie widać na tych nagraniach, jego twarz. Ja tej twarzy to do końca życia nie zapomnę oczywiście.
Ciekawa.
To się w głowie nie mieści, że no w pół godziny, może niecałe, po tym wszystkim wchodzi facet tutaj, który za, zaciukał kobietę w taki sposób brutalny i kupuje papierosy. Myślę, że nie miał zapalniczki, bo jakichś dwóch chłopaków przychodziło, on do nich podszedł, z nimi chwilę rozmawiał. Tak jakby tak, naprawdę, jakby się nic nie stało.
No.
Mężczyzna dochodzi do Placu Konstytucji. Tam wsiada w tramwaj linii numer cztery. Po przejechaniu kilku przystanków wysiada tuż za skrzyżowaniem Rakowieckiej i Puławskiej.
Około szóstej rano sprawca wysiada z tramwaju i kieruje się prosto do budynku na ulicy Rakowieckiej. Wchodzi do wynajmowanego lokalu, w którym mieszka razem ze swoją partnerką. I tego samego dnia wieczorem zostaje tu zatrzymany przez policję.
Ten mężczyzna kompletnie zaskoczony został zatrzymany w momencie, kiedy wychodził z mieszkania. Nam tłumaczył na początku, że chciał ją tylko okraść i twierdził, że dalszego przebiegu zdarzenia nie pamięta. Natomiast wiem, że w prowadzonym śledztwie przyznał się do zarzucanych mu czynów.
Prokurator w zarzucie wskazał, że do czynu tego doszło ze szczególnym okrucieństwem.
Do gwałtu.
Tak do całego czynu zdarzenia, bo tutaj jest mowa o jednym zarzucie, zarzucie usiłowania zabójstwa połączonego z zarzutem zgwałcenia oraz, oraz rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia, jakim jest nóż.
Jak ustaliliśmy, partnerka sprawcy zeznała, że był człowiekiem spokojnym, ale kiedy się kłócili, potrafił być porywczy. Tego dnia, gdy wrócił rano do domu, jak się potem okazało po brutalnej napaści na obcą kobietę, powiedział jej, że zrobił coś strasznego, a potem, że z kimś się pobił na ulicy. Gdy mężczyzna został zatrzymany przez policję, jego partnerka była całkowicie zaskoczona i zaszokowana.
Kim jest dwudziestotrzyletni napastnik, który tak brutalnie zaatakował młodą kobietę? O tym chcieliśmy porozmawiać z jego partnerką, z którą miał od niedawna mieszkać.
Dzień dobry pani. Dzień dobry pani, jestem dziennikarką, czy możemy porozmawiać?